Wiadomość dla Ciebie teraz. Jesteśmy naturą. Zbudowaliśmy świat na świecie. Jeśli sprawdzisz w słowniku słowo natura, zobaczysz, że odnosi się ono do roślin, zwierząt i krajobrazów, w przeciwieństwie do ludzi. Mówimy o wychodzeniu do natury albo o ugruntowaniu się jako o czymś, co musimy zrobić. Zapomnieliśmy, że my nie istniejemy w naturze, my jesteśmy naturą. Jesteśmy owocami ziemi. Ta karta jest zaproszeniem do pogłębienia Twojej więzi z ziemią, do świadomego spędzania czasu w żywym, naturalnym świecie wokół Ciebie, do troszczenia się o niego, do zajęcia swojego miejsca jako opiekunka całego życia, do dostrzegania świętości we wszystkim, co żyje, do zauważania zmieniających się pór roku wokół Ciebie i w Tobie, do pamiętania, że Ty również jesteś częścią nieustannie zmieniającego się krajobrazu Ziemi, do pamiętania, że jesteś naturą i że swoją prawdziwą naturę zawsze odnajdziesz w naturze. Pytania dla duszy. Jak wygląda Twoje połączenie z naturą? Jaka jest Twoja relacja z własnym ciałem? Jak możesz żyć w bardziej ugruntowany sposób?